Czy zastanawialiście się kiedyś, ile pomidorów można zebrać z jednego krzaka? 5 kilogramów? Może 7. A co, jeśli powiem wam, że 76 kilogramów z 12 krzaków to nie jest fantastyka, ale absolutnie realny wynik, osiągnięty dzięki jednej prostej, ale niesamowicie skutecznej metodzie? Wielu ogrodników popełnia ten sam błąd. Pozwalają pomidorom rosnąć jak chcą, a w efekcie zbierają jedynie skromne plony. Dziś zdradzę wam wszystkie sekrety prowadzenia krzaka na jeden pęd. Jest to technologia, która koncentruje całą życiową siłę rośliny na tworzeniu dużych, soczystych i obfitych owoców. Obejrzyjcie ten film do końca, a poznacie plan krok po kroku, który pozwoli i wam zbierać pomidory wiadrami, nawet z niewielkiej grządki. Gotowi na zaskoczenie? No to zaczynamy. Zanim przejdziemy do szczegółów, zastanówmy się, dlaczego tradycyjne podejście często nie daje oczekiwanych rezultatów. Większość ogrodników, zarówno początkujących, jak i doświadczonych, staje przed dylematem, jak formować krzak pomidora. Jedni w ogóle nie ruszają roślin i te zamieniają się w bujne, rozłożyste dżungle. Inni formują je na dwa lub trzy pędy, próbując znaleźć złoty środek. Problem w tym, że dla określonego typu pomidorów, a mianowicie dla odmian indeterminatnych, czyli wysokich, każdy dodatkowy pęd to bezpośredni konkurent w walce o składniki odżywcze. Roślina, podobnie jak każdy żywy organizm, ma ograniczony zasób i jest zmuszona dzielić go pomiędzy wszystkie punkty wzrostu. W rezultacie, zamiast kilku potężnych gron z dużymi owocami, otrzymujemy mnóstwo słabych gałązek z malutkimi pomidorkami, które na dodatek są źle wentylowane i stają się łatwym łupem dla chorób. Metoda jednego pędu to nie tylko przycinanie. To świadoma strategia zarządzania zasobami rośliny w celu osiągnięcia jednego celu – maksymalnego plonu. No dobrze, ale dlaczego tylko jeden pęd główny? Jaka jest kluczowa, fundamentalna zasada tej metody uprawy? Chodzi wyłącznie o koncentrację. Wyobraźmy sobie fabrykę, która produkuje samochody. Jeśli zacznie rozpraszać swoje zasoby, produkując dodatkowo rowery, hulajnogi czy rolki, jakość głównego produktu nieuchronnie spadnie. Tak samo jest z krzakiem pomidora. System korzeniowy to dostawca surowców, składników odżywczych i wody. Liście to fabryczki, które produkują energię za pomocą fotosyntezy. Natomiast owoce to produkt końcowy. Kiedy pozostawiamy tylko jeden główny pęd, mówimy roślinie: skoncentruj się, cała twoja energia, wszystkie soki, wszystkie elementy odżywcze mają trafić tylko tutaj, na ten centralny taśmociąg. Usuwamy wszystkie boczne pędy, czyli pasynki, które są de facto czynnikami rozpraszającymi. Roślina nie musi już marnować sił na produkcję zbędnej, nadmiernej zielonej masy. Cała jej moc zostaje skierowana na formowanie gron kwiatowych i na wypełnianie owoców.
W rezultacie owoce są większe, dojrzewają szybciej i bardziej równomiernie, a ich smak staje się intensywniejszy i słodszy. To czysta biologia i nic poza tym. Najważniejszy moment, od którego zależy 90% sukcesu, to po prostu odpowiedni wybór odmian. Próba uprawy niskiej, determinantnej odmiany prowadzonej na jeden pęd to jakby zmuszać kucyka do biegania w wyścigach dla pełnokrwistych ogierów. Nic dobrego z tego nie wyjdzie. Potrzebujemy wyłącznie pomidorów indeterminantnych lub, jak się je inaczej nazywa, odmian wysoko rosnących. Są to rośliny o nieograniczonym wzroście głównego pędu. Są genetycznie zaprogramowane do rośnięcia w górę, formując grona kwiatowe co 3 liście przez cały sezon wegetacyjny. I to właśnie ta cecha pozwala nam stworzyć pionową fabrykę do produkcji pomidorów. Odmiany takie jak Bycze Serce, De Barao czy wiele nowoczesnych hybryd oznaczonych F1 są do tego celu idealne. Posiadają one ogromny potencjał plonowania, który my w pełni wykorzystamy. Przed zakupem nasion zawsze uważnie czytajcie opis na opakowaniu. Jeśli widnieje tam informacja, że odmiana jest indeterminantna lub wysoko rosnąca i wymaga palikowania oraz formowania, to jest to nasza odmiana. Wybór niewłaściwej odmiany to pierwszy i najbardziej fatalny błąd, który zniweczy wszystkie wasze późniejsze wysiłki. Podwaliny pod nasz pomidorowy wieżowiec, czyli obfity i zdrowy plon, kładziemy już na etapie rozsady. Słaba, wyciągnięta i wątła siewka nigdy nie zdoła w pełni wykorzystać swojego potencjału, niezależnie od późniejszej pielęgnacji. Naszym celem jest uzyskanie tuż przed wsadzeniem do gruntu krzepkiej i zwartej rozsady, z grubą łodygą, ciemnozielonymi liśćmi oraz mocno rozwiniętym systemem korzeniowym. Czego do tego potrzebujemy? Po pierwsze, światła. Pomidory wymagają intensywnego oświetlenia, co najmniej 12 do 14 godzin na dobę. Jeśli naturalne oświetlenie jest niewystarczające, koniecznie użyjmy specjalistycznych lamp do doświetlania, tak zwanych fitolamp. Po drugie, właściwy reżim temperaturowy. W dzień optymalnie jest to 22 do 24 stopni, a w nocy, i to jest bardzo ważne, musi być chłodniej, najlepiej około 18 stopni. Taki spadek temperatury hartuje rozsadę i skutecznie zapobiega jej nadmiernemu wybieganiu. I po trzecie, umiarkowane podlewanie oraz terminowe dokarmianie. Absolutnie nie przelewajmy rozsady. Pozwólmy, by podłoże lekko przeschło między kolejnymi podlewaniami. Pierwsze dokarmianie, stosując nawóz wieloskładnikowy z dominacją fosforu i potasu, możemy przeprowadzić w fazie 2-3 liści właściwych. Mocna i zdrowa rozsada to nasz kapitał początkowy. Jest to najlepsza inwestycja w obfity, przyszły plon. Miejsce, w którym posadzimy pomidory i jego odpowiednie przygotowanie jest równie ważne, co jakość samej rozsady. Pomidory to istne dzieci słońca. Potrzebują maksymalnie nasłonecznionego stanowiska, gdzie słońce operuje przynajmniej 6 do 8 godzin dziennie.
Jakiekolwiek zacienienie spowoduje, że rośliny będą się wyciągać i znacząco obniży plonowanie. Gleba musi być spulchniona, żyzna i przewiewna. Idealnie, jeśli grządkę przygotujecie już jesienią, wzbogacając ją obornikiem lub kompostem. Wiosną wystarczy jedynie dodać kompletny nawóz mineralny. Jednak najbardziej krytycznym aspektem, zwłaszcza przy prowadzeniu na jeden pęd, jest schemat sadzenia. Zapomnijcie o gęstym upakowaniu. Nasi przyszli giganci potrzebują przestrzeni. Optymalny odstęp między roślinami w rzędzie to minimum 50, a najlepiej 60 do 70 cm. Natomiast między rzędami powinniśmy zostawić około metra wolnego miejsca. Po co aż tyle miejsca, zapytacie? Tak rzadkie sadzenie gwarantuje idealne przewietrzanie, co jest najlepszą profilaktyką chorób grzybowych, przede wszystkim zarazy ziemniaczanej. Ponadto każda roślina otrzyma więcej światła słonecznego i składników odżywczych z gleby, co przełoży się bezpośrednio na wielkość i obfitość plonów. Nadchodzi ten ważny moment – sadzenie rozsady do gruntu. Jest tu jeden trik, jeden zabieg agrotechniczny, który pozwala nam znacząco wzmocnić roślinę. Mowa o sadzeniu głębokim. Nie sadźmy pomidora na tym samym poziomie, na którym rósł w doniczce. Wykopmy dołek głębiej i umieśćmy roślinę albo lekko pod kątem, albo po usunięciu dwóch najniższych liści, sadząc łodygę pionową w głąb ziemi. Jaki jest sekret? Cały fragment łodygi, który znajdzie się pod ziemią, zacznie produkować dodatkowe korzenie na całej swojej długości. W ten sposób sztucznie tworzymy znacznie potężniejszy i mocniej rozgałęziony system korzeniowy. A im korzenie są mocniejsze, tym więcej wody i składników odżywczych roślina będzie w stanie pobrać z gleby. To tak, jakbyśmy zbudowali dodatkową pompę dla naszej fabryki pomidorów. Tak silny system korzeniowy to gwarancja, że roślina bez problemu wyżywi duży plon, nie narażając się na stres czy wyczerpanie. Po posadzeniu koniecznie dobrze podlejmy dołek ciepłą wodą, a następnie ściółkujmy glebę wokół, aby zatrzymać wilgoć i zapobiec rozwojowi chwastów. Ten prosty krok na samym starcie da nam ogromną przewagę przez cały sezon. A więc nasze sadzonki już się przyjęły i ładnie ruszyły ze wzrostem. Zaczyna się najważniejszy, najbardziej odpowiedzialny etap, czyli właściwe prowadzenie i formowanie roślin. Pierwsza rzecz, którą musimy opanować do perfekcji, to umiejętność odróżnienia pędu głównego od wszystkich innych. Początkujący ogrodnicy często mają z tym problem, co niestety może skończyć się usunięciem niewłaściwego pędu. Rozprawmy się z tym raz na zawsze. Spójrzmy na naszą główną, centralną łodygę. Od niej odchodzą duże liście na długich ogonkach. Przyjrzyjmy się uważnie miejscu, w którym ogonek liściowy łączy się z łodygą główną. Ten mały kąt nazywamy pachą liścia. I to właśnie w tej pachwinie zaczyna rosnąć pęd boczny, czyli tak zwany wilk. Na samym początku wilk wygląda jak maleńki zielony pączek. Jeśli go zostawimy, bardzo szybko przekształci się w pełnowartościową drugą łodygę.
Naszym zadaniem jest go zidentyfikować i bezwzględnie usunąć. Ważne jest, żeby nie pomylić wilka z gronem kwiatowym. Grono kwiatowe zawsze wyrasta bezpośrednio z głównej łodygi, między liśćmi, a nie z pachy liścia. Zapamiętaj tę złotą zasadę. Wszystko, co wyrasta z kąta, czyli z pachy liścia, to wilk i musi zostać usunięte. Regularnie kontroluj swoje rośliny, aby nie przegapić momentu pojawienia się tych niechcianych konkurentów w walce o plony. Dochodzimy do najważniejszego rytuału w uprawie pomidorów prowadzonych na jeden pęd. Do usuwania pędów bocznych, czyli tak zwanych wilków. Jak już wiemy, każdy taki wilk to potencjalna łodyga, która będzie kradła roślinie siły i składniki odżywcze przeznaczone dla owoców na pędzie głównym. Dlatego też regularne usuwanie wilków musi stać się Państwa stałym nawykiem, tak jak poranna gimnastyka. Zabieg ten powinniśmy wykonywać co najmniej raz w tygodniu, a w okresie intensywnego wzrostu nawet częściej. Największym błędem jest dopuszczenie, by te pędy nadmiernie urosły. Im większy wilk, tym więcej energii roślina już zmarnowała na jego niepotrzebny rozwój i tym większą ranę pozostawimy przy jego usunięciu. Optymalny rozmiar wilka do usunięcia to 3 do 5 cm. W tym stadium jest on jeszcze miękki, a my możemy łatwo go usunąć bez szkody dla głównego pędu. Nie lekceważmy tej czynności. Wystarczą zaledwie 1-2 tygodnie bez usuwania pędów, a wasz schludny rząd pomidorów zamieni się w zaniedbane, gęste chaszcze, które będzie niezwykle trudno uporządkować. Systematyczność – oto klucz do sukcesu w tej uprawie. Zróbcie sobie notatkę w kalendarzu. Sobota rano, inspekcja krzaków i usuwanie wilków. Teraz przejdźmy do techniki. Jak dokładnie usuwać pędy boczne? Mamy dwie główne metody: uszczykiwanie i wyłamywanie. Nie polecam używania nożyczek ani sekatora. Po pierwsze, istnieje ryzyko przeniesienia przez narzędzie patogenów chorobotwórczych z jednej rośliny na drugą. Po drugie, po cięciu często zostaje gładka rana, z której pęd boczny może zacząć odrastać. Najlepszym i najbezpieczniejszym sposobem jest wyłamywanie pędów palcami. Najlepiej robić to rano, kiedy rośliny są nawodnione, a pędy odłamują się lekko i z charakterystycznym chrupnięciem. Chwyć pęd boczny u samej nasady kciukiem i palcem wskazującym, a następnie lekko kołysz go na boki. Odłamie się bez trudu. Ważne jest, aby nie wyłamywać go do zera, czyli równo z łodygą. Doświadczeni ogrodnicy zawsze zostawiają mały kikucik, wysoki na około centymetr. Ten kikucik z czasem zasycha i niejako uszczelnia ranę, zapobiegając wyrośnięciu nowego pędu w tym samym miejscu. To mała sztuczka, która znacznie ułatwia pielęgnację.
Jeżeli jednak pęd boczny przerośnie i stanie się zbyt gruby, lepiej jest go ostrożnie ściąć ostrym, zdezynfekowanym nożem, również zostawiając niewielki kikucik. Starajcie się jednak do tego nie dopuszczać. Oprócz pędów bocznych, z czasem stajemy przed pytaniem, co zrobić z dolnymi liśćmi. Czy należy je usuwać? Oczywiście, że tak, ale musimy to robić stopniowo i z głową. Liście to główny aparat fotosyntetyczny rośliny i bez nich nie będzie ona w stanie się odżywiać, jednak w miarę wzrostu krzaka dolne liście znajdują się w cieniu, dostają bardzo mało światła i w zasadzie przestają pracować na plon. Co gorsza, aktywnie odparowują wodę, a co najważniejsze, stykając się z ziemią, stają się idealnym miejscem dla rozwoju infekcji grzybowych, zwłaszcza zarazy ziemniaczanej i brunatnej plamistości liści. Dlatego istnieje prosta zasada. Gdy tylko owoce na pierwszym gronie kwiatowym osiągną wielkość orzecha włoskiego, wszystkie liście położone poniżej tego grona można śmiało usunąć. Uwaga, nie usuwajmy wszystkich liści naraz. To spowoduje ogromny stres dla rośliny. Usuwajmy tylko 2-3 liście co kilka dni. Usuwamy je tak samo jak pędy boczne, wyłamując ogonek liściowy do góry, tak aby łatwo odszedł od łodygi. Ten zabieg nie tylko poprawia wentylację krzaka, ale także kieruje wszystkie składniki odżywcze bezpośrednio do dojrzewających owoców, przyspieszając ich wzrost i osiągnięcie dojrzałości. Prowadząc pomidory na jeden główny pęd, uzyskujemy rośliny wysokie, ale zwykle dość cienkie i kruche. Taki pęd nie jest w stanie utrzymać ciężaru przyszłego plonu. Dlatego solidna podpora i prawidłowe podwiązywanie to absolutny wymóg. Bez odpowiedniego wsparcia łodyga po prostu złamie się pod ciężarem owoców. Istnieje kilka sprawdzonych sposobów. Najprostszym jest zastosowanie indywidualnego palika lub tyczki o wysokości co najmniej 2 metrów, ustawionego tuż obok każdej rośliny. W miarę wzrostu łodygę ostrożnie przywiązujemy do podpory, używając miękkiego materiału, sznurka, specjalnych klipsów lub pasków tkaniny. Pod żadnym pozorem nie używajmy drutu ani żyłki, mogą one po prostu przeciąć pęd. Podwiązywanie należy wykonywać luźną pętlą, tak aby w miarę grubienia łodygi nie dusiła ona rośliny. W szklarniach bardzo wygodna jest metoda szpalerowa. Nad rzędami pomidorów rozciąga się mocny drut, a od niego do podstawy każdego krzewu spuszcza się pionowy sznurek. W miarę jak roślina rośnie, pęd po prostu owija się wokół tego sznurka. Jest to niezwykle praktyczne i znacznie oszczędza miejsce. Niezależnie od wybranego systemu pamiętaj. Podwiązywanie trzeba wykonywać regularnie, nie dopuszczając do tego, by wierzchołek rośliny zaczął zwisać. Strategia podlewania naszych pomidorowych olbrzymów jest zupełnie inna niż w przypadku standardowych krzewów. Tutaj obowiązuje zasada rzadko, ale hojnie. Częste płytkie podlewanie sprawia, że system korzeniowy rozwija się jedynie w wierzchniej warstwie gleby, stając się leniwy i bardzo podatny na suszę.
Naszym celem jest zmuszenie korzeni do głębokiego zapuszczania się w poszukiwaniu wilgoci. Właśnie dlatego musimy podlewać obficie, ale rzadko. Średnio 1 do 2 razy w tygodniu to w zupełności wystarczy, choć wszystko zależy od bieżącej pogody i rodzaju gleby. Najważniejszym wyznacznikiem jest stan podłoża. Pomiędzy podlewaniami gleba powinna przeschnąć na głębokość kilku centymetrów. Podlewamy zawsze ściśle pod korzeń, starając się nie moczyć liści ani łodygi. Woda na liściach, zwłaszcza wieczorem, sprzyja rozwojowi chorób grzybowych. Idealny czas na podlewanie to ranek lub pierwsza połowa dnia. Woda musi być ciepła, najlepiej odstana i nagrzana na słońcu. Zimna woda prosto ze studni to duży szok i stres dla systemu korzeniowego. Na jeden dorosły krzew podczas jednego podlania powinno przypadać co najmniej 5, a czasem nawet 10 litrów wody, aby solidnie nawilżyć glebę na dużą głębokość. Właściwe podlewanie to gwarancja nie tylko obfitych, ale i smacznych, niewodnistych plonów. Aby roślina mogła dać tak obfity plon, wymaga intensywnego nawożenia. Schemat dokarmiania możemy umownie podzielić na dwa główne etapy. Pierwszy etap to okres od wysadzenia sadzonek do momentu rozpoczęcia kwitnienia i zawiązania się pierwszych owoców. Na tym etapie roślina potrzebuje budulca, aby zbudować mocną łodygę i rozbudować aparat liściowy. Kluczowym składnikiem w tym czasie jest azot. Trzeba jednak uważać, żeby z nim nie przesadzić. Nadmiar azotu prowadzi do tak zwanego pędzenia w liście albo wybujałości, gdy roślina wytwarza olbrzymie liście kosztem kwiatów. Dlatego najlepiej stosować nawozy wieloskładnikowe, w których azot jest obecny, ale nie stanowi głównego składnika. Świetnie sprawdzą się tu na przykład gnojówki z obornika bydlęcego, kurzeńca albo nawozy zielone z przefermentowanych chwastów. Jeśli natomiast wolisz nawozy mineralne, możesz użyć saletry amonowej lub mocznika, ale w bardzo umiarkowanych dawkach. Jedno lub dwa takie dokarmiania w odstępie 10 do 14 dni w zupełności wystarczą, aby zapewnić roślinie dobry start i przygotować ją do najważniejszego zadania – owocowania. Obserwuj wygląd roślin. Jeśli liście są ciemnozielone i wyglądają na zdrowe, oznacza to, że mają wystarczającą ilość składników odżywczych. Drugi i zarazem najważniejszy etap nawożenia rozpoczyna się, gdy pomidory zaczynają zawiązywać i wypełniać owoce. Od tej chwili niemal całkowicie eliminujemy azot z diety roślin i koncentrujemy się na dwóch pozostałych makroelementach – fosforze i potasie.
Fosfor odpowiada za rozwój systemu korzeniowego i zawiązywanie nowych gron kwiatowych. Natomiast potas jest kluczowym pierwiastkiem, który decyduje o wypełnieniu, wielkości, smaku i poziomie cukru w owocach. Niedobór potasu prowadzi do nierównomiernego dojrzewania. Owoce mają zielone ramiona przy szypułce i stają się kwaśne. Czym najlepiej dokarmiać? Idealnym rozwiązaniem jest monofosforan potasu. Jest to nawóz, który zawiera zarówno fosfor, jak i potas w formie łatwo dostępnej dla roślin. Można również sięgnąć po siarczan potasu lub zwykły popiół drzewny, który jest znakomitym źródłem potasu i mikroelementów. Nawożenie potasowe powinno być wykonywane regularnie, co 10 do 14 dni przez cały okres plonowania. To właśnie te zabiegi pozwalają roślinie w pełni wykorzystać swój potencjał i sprawiają, że wszystkie zawiązane owoce dorastają do imponujących rozmiarów. Aby pomidory mogły się zdrowo rozwijać i obficie plonować, oprócz podstawowych makroelementów azotu, fosforu i potasu, potrzebują też całego zestawu mikroelementów. Choć potrzebne są w niewielkich ilościach, ich niedobór może prowadzić do bardzo poważnych problemów. Jednym z najważniejszych jest bor. Odpowiada on za kiełkowanie pyłku, a co za tym idzie, za prawidłowe zapylenie i zapłodnienie kwiatów. Jeśli brakuje boru, kwiaty mogą po prostu opadać, nie zawiązując owoców. Dlatego w okresie intensywnego kwitnienia bardzo pomocne jest dokarmianie dolistne, czyli opryskiwanie liści roztworem kwasu borowego. Innym kluczowym elementem jest wapń. Jego niedobór, zwłaszcza w upalne dni, prowadzi do nieprzyjemnego zaburzenia fizjologicznego zwanego suchą zgnilizną wierzchołkową, kiedy na spodzie owocu pojawia się czarna, sucha plama. W ramach profilaktyki stosuje się nawożenie saletrą wapniową. Oczywiście pomidory potrzebują także magnezu, żelaza, cynku i innych pierwiastków. Najłatwiej zapewnić roślinom wszystko, co niezbędne, stosując wysokiej jakości nawozy wieloskładnikowe, które zawierają mikroelementy w formie chelatowej, czyli łatwo przyswajalnej dla roślin. Jak pamiętamy, pomidory indeterminatne charakteryzują się nieograniczonym wzrostem. W sprzyjających warunkach mogłyby rosnąć bez końca, dopóki jesienne przymrozki ich nie powstrzymają. Ale przecież we wrześniu nie potrzebujemy 3-metrowej łodygi, z której i tak nie zdążymy zebrać już żadnych wartościowych owoców. Naszym celem jest w porę zahamować wzrost rośliny, by przekierowała całą swoją energię na dojrzewanie tych owoców, które już się zawiązały. Tę procedurę nazywamy ogławianiem lub przyściupywaniem. Zwykle wykonuje się ją pod koniec lipca lub na początku sierpnia, w zależności od strefy klimatycznej. Zasada jest prosta. Znajdujemy wierzchołek głównej łodygi i po prostu usuwamy stożek wzrostu. Zazwyczaj robimy to nad drugim gronem kwiatowym, licząc od tego ostatniego, z którego chcemy zebrać plony. Innymi słowy, zostawiamy na łodydze tyle gron, ile według naszych szacunków zdąży dojrzeć przed nadejściem chłodów.
Po ogłowieniu roślina otrzymuje silny sygnał. Koniec wzrostu w górę, czas zadbać o potomstwo. W rezultacie cała energia i składniki odżywcze kierują się w owoce, co znacząco przyspiesza ich wypełnianie się i dojrzewanie. Ta technika pozwala uzyskać pełnowartościowy zbiór nawet w regionach o krótkim lecie. Jedną z kluczowych zalet prowadzenia roślin na jeden pęd jest znaczne ograniczenie ryzyka chorób. Dlaczego? To bardzo proste. Kiedy usuwamy wszystkie zbędne wilki i dolne liście, tworzymy w nasadzeniach idealny mikroklimat. Krzaki nie są zagęszczone, są doskonale przewiewane wiatrem z każdej strony. Promienie słoneczne z łatwością docierają do łodygi i do ziemi pod nią. W takich warunkach woda po deszczu czy podlewaniu nie zalega na liściach, a to jest zabójcze dla zarodników chorób grzybowych, takich jak zaraza ziemniaczana, brunatna plamistość liści czy szara pleśń. Patogeny tych chorób potrzebują do kiełkowania kroplistej wilgoci i zastoju powietrza. A my poprzez odpowiednie formowanie i luźniejsze nasadzenia pozbawiamy je tych komfortowych warunków. Oczywiście nie daje to stuprocentowej gwarancji, zwłaszcza w deszczowe i chłodne lata. Jest to jednak bardzo silny zabieg profilaktyczny, który pozwala na znaczne ograniczenie liczby oprysków fungicydami, a nawet na całkowite z nich zrezygnowanie. Zwłaszcza jeśli do profilaktyki użyjemy preparatów biologicznych na bazie pałeczki siennej lub trichodermy, nawet w idealnie wentylowanych uprawach nasze pomidory mogą paść ofiarą szkodników. Do najczęściej spotykanych należą mszyce, mączliki oraz przędziorki. Podejście zapobiegawcze jest tu o wiele bardziej skuteczne niż walka z już rozrośniętą populacją. Co to oznacza w praktyce? Regularne kontrole. Wprowadźmy zasadę, by choć raz na kilka dni zajrzeć pod liście naszych pomidorów. To właśnie na ich spodniej stronie najczęściej gnieżdżą się szkodniki. Jeśli tylko zauważymy pierwszych rozpoznawców, nie chwytajmy od razu za chemię. Na początkowym etapie świetnie sprawdzą się preparaty biologiczne lub sprawdzone domowe sposoby. Przykładowo, roztwór szarego mydła potasowego skutecznie zmywa mszyce. Przeciwko mączlikowi w tunelu czy szklarni możemy rozwiesić żółte tablice lepowe. Przędziorek z kolei nie lubi wysokiej wilgotności, dlatego czasem wystarczy regularnie i to obficie spryskać rośliny czystą wodą, zwracając szczególną uwagę na spód liści. Najważniejsze to nie dopuścić do zaniedbania. Im wcześniej wykryjemy szkodniki, tym łatwiej i bezpieczniej dla naszego plonu będzie sobie z nimi poradzić. Pamiętajmy też, że zdrowy i silny krzak, odpowiednio nawodniony i odżywiony, sam z siebie jest znacznie bardziej odporny na ataki. I wreszcie nadchodzi ten najprzyjemniejszy moment – zbiór plonów. Ale nawet tutaj kryją się pewne niuanse. Jak rozpoznać, że pomidor jest w pełni dojrzały i ma maksymalną zawartość smaku? Opieranie się wyłącznie na kolorze nie zawsze jest dobrym wskaźnikiem. Kluczową cechą jest wybarwienie właściwe dla danej odmiany.
Jeśli odmiana powinna być jaskrawo czerwona, poczekajmy na intensywny, jednolity kolor. Jeśli owoc jest różowy, musi stać się głęboko różowy, ale jest też pewien wskaźnik dotykowy. Dojrzały pomidor, lekko naciśnięty, delikatnie sprężynuje. Nie jest już twardy jak kamień, ale też nie jest jeszcze miękki. Najlepiej zbierać owoce z szypułką i kielichem. Dzięki temu dłużej zachowają świeżość. Nie ciągnijmy za owoc, lecz delikatnie odłammy go w miejscu złączenia szypułki lub po prostu użyjmy nożyczek. Regularny zbiór to nie tylko przyjemność, ale także ważny zabieg agrotechniczny. Zdejmując dojrzałe owoce, dajemy roślinie sygnał, by skierowała energię na rozwój i dojrzewanie kolejnych gron. Nie czekajmy, aż wszystkie pomidory na gronie dojrzeją jednocześnie. Zbierajmy je sukcesywnie, w miarę gotowości, to znacząco przyspieszy dojrzewanie pozostałych. Zbieranie plonów co 2-3 dni w szczycie sezonu to standardowa praktyka, która zapewnia maksymalną wydajność. Spójrzmy raz jeszcze na najczęściej popełniane błędy, które potrafią zniweczyć cały nasz trud. Błąd numer 1. Niewłaściwy dobór odmian. Próba prowadzenia odmiany samokończącej na jeden pęd to czysta strata czasu i energii. Błąd numer 2. Nadmierna zachłanność. Zostawienie na wszelki wypadek jednego czy dwóch dolnych wilków burzy całą zasadę prowadzenia i rozprasza siły rośliny. Usuwamy je wszystkie, bez wyjątku. Błąd numer 3. Brak regularności. Jeśli zaniedbasz uszczykiwanie wilków na tydzień, dostaniesz zaniedbaną dżunglę, nad którą później trudno będzie zapanować. Błąd numer 4. Niewłaściwe podwiązywanie. Użycie cienkiej żyłki lub zbyt ciasnych pętli, które wrzynają się w łodygę, może zniszczyć roślinę, pamiętaj. Tylko miękkie materiały i luźne wiązania. I wreszcie błąd numer 5. Naruszenie równowagi nawożenia. Nadmiar azotu w drugiej połowie lata spowoduje bujny wzrost liści kosztem owoców, a niedobór potasu sprawi, że zbiory będą drobne i kwaśne. Unikając tych 5 błędów, znacznie skrócisz i uprościsz sobie drogę do rekordowych plonów. Skoro omówiliśmy już cały proces od nasionka po dojrzały owoc, wróćmy teraz do liczb, od których zaczynaliśmy. 76 kg z 12 krzaków, policzmy to. Wychodzi więc, że średnio to ponad 6 kg i 300 gramów z jednej rośliny. Czy to w ogóle możliwe? Oczywiście, że tak. Kiedy prowadzimy pomidora na jeden pęd, w zależności od odmiany i długości sezonu, możemy uzyskać od 8 do 12, a czasem nawet więcej, w pełni wykształconych gron. Jeżeli każde grono da średnio choćby 500-600 gramów owoców, to ostateczny wynik osiągnie właśnie te upragnione 6 czy 7 kg z krzaka.
Każdy krok, który omówiliśmy, od wyboru odmiany i przygotowania rozsady, przez prawidłowe usuwanie pędów bocznych, podlewanie i nawożenie, aż po przycinanie wierzchołka, wnosi swój wkład w tę końcową liczbę. To nie jest cud ani magia, to jest systemowe podejście i dogłębne zrozumienie potrzeb rośliny. To technologia, która pozwala w pełni wykorzystać cały potencjał genetyczny, jaki hodowcy ukryli w nowoczesnych, plenniejszych odmianach pomidorów. Podsumowując, jak widać, zebranie kilkudziesięciu kilogramów doskonałych pomidorów z zaledwie kilku krzaków to nie jest jakaś działkowa plotka, ale jak najbardziej realna do osiągnięcia rzeczywistość. Klucz do sukcesu leży nie w magicznych nawozach, ale w umiejętnej pielęgnacji i prowadzeniu rośliny. Prowadzenie na jeden pęd to jest sedno tego systemu. Wybierajcie właściwe odmiany, najlepiej te niekończące wzrostu, czyli indeterminantne. Zapewnijcie im komfortowe warunki, bądźcie konsekwentni w usuwaniu wilków, regularnie je podwiązujcie, a także odżywiajcie i nawadniajcie zgodnie z zaleceniami. Wtedy efekty Was po prostu zaskoczą. Ta metoda sprawi, że każdy krzak pomidora stanie się wysoce efektywną, pionową fabryką produkującą najsmaczniejsze owoce. Owszem, wymaga to uwagi i regularności, ale uwierzcie mi, kiedy zaczniecie zbierać pomidory wiadrami, cały ten wysiłek opłaci się z nawiązką. Dziękuję, że obejrzeliście ten materiał do końca. Mam nadzieję, że te porady pomogą Wam w nadchodzącym sezonie pobić wszystkie osobiste rekordy. Koniecznie subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę, jeśli film był dla Was przydatny. A teraz pytanie do Was. Jaki jest Wasz rekordowy plon pomidorów i jaką metodę prowadzenia stosujecie? Podzielcie się swoim doświadczeniem w komentarzach, z chęcią poczytam o Waszych metodach.